A dog czy the dog? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, to musimy troszeczkę czytać w myślach. Pan Majkel. Słuchajcie, ale zanim zaczniemy się w ogóle bawić w jakiekolwiek czytanie w myślach, to później, to musimy sobie zdać sprawę z jednego faktu. A mianowicie takiego, że w języku angielskim rzeczowniki nie lubią być same. I tutaj e, chciałem Wam dać jako przykład e, rzeczownik pies e, w liczbie pojedynczej i w liczbie mnogiej. Zerknijcie sobie na to, ile tam jest możliwości i w ilu możliwościach ten rzeczownik stoi goły i wesoły. No tylko w jednej, tak? Tylko w liczbie mnogiej, kiedy mówimy ogólnie. No i słuchajcie, tak jak widać, e, opcji jest bardzo wiele. Ale my dzisiaj skupimy się tylko na czterech podstawowych opcjach. Czyli a dog, the dog, dogs, the dogs. Ok? No i w dużym uproszczeniu można powiedzieć, że te u góry to są ogólne. W sensie to jest jakiś pies, jakieś psy. Natomiast te na dole są konkretne. To jest jakiś konkretny pies, jakieś konkretne psy. No ale podejrzewam, że bardzo wielu ludzi już słyszało tego typu wyjaśnienie, więc musimy po prostu przejść do sedna sprawy i wytłumaczyć sobie, co to tak naprawdę znaczy konkretny pies. No dobra, to żeby zrozumieć, czym jest konkretny pies, to poczytamy sobie krótką historyjkę o wężu. Mamy tutaj taki krótki komiks, który pokazuje nam dokładnie, na czym polega konkretny pies, konkretny wąż. Czyli spójrzmy sobie na pierwszą klatkę. W pierwszej klatce koleś mówi: Yesterday I saw a snake. On mówi a snake, ponieważ tu się zaczyna czytanie w myślach. Ja widziałem tego węża i chcę powiedzieć o tym, że widziałem tego węża mojemu koledze. I ja muszę teraz wejść jakby w umysł mojego kolegi i zastanowić się, czy on wie, o którego węża chodzi. I odpowiedź brzmi nie, ponieważ on jeszcze nigdy w życiu o tym wężu wcześniej nie słyszał. To za niego nowa informacja. A teraz spójrzmy sobie na drugą klatkę, gdzie ten mój kolega pyta mnie: What did that snake look like? Jak ten wąż wyglądał? I teraz on bawi się właśnie w to czytanie mi w myślach. On patrzy w moje myśli i on wychodzi z założenia, że powie the snake i to znaczy, że on ufa mi, że ja wiem, który.
Czyli słowo the tak naprawdę oznacza ufam ci, że wiesz który. Ale teraz zobaczcie, na trzeciej klatce komiksu pojawia się jakiś fioletowy typ i psuje wszystkim zabawę. On mówi I saw a snake too. Czyli teraz mamy już dwa węże, tak? I teraz na trzeciej klatce oni mówią dzięki, teraz nie możemy już mówić the snake. Dlaczego? No bo jeżeli ktoś powie the snake, to nie wiadomo, o którego węża chodzi. Czy chodzi o tego pierwszego, czy tego drugiego, tak? Czyli w tym momencie przestaje to być oczywiste. Czyli my możemy mówić the snake, jeżeli to jest oczywiste, o którego węża chodzi. Co teraz robić w takiej sytuacji, kiedy mamy dwa węże? Nadal możemy tak naprawdę mówić the snake, ale to już nie wystarczy. Ja bym musiał powiedzieć coś w stylu the snake that you saw albo your snake. Musiałbym po prostu więcej powiedzieć. Już, już samo the snake nie wystarczy. Dobra, teraz nie pozostało nam nic innego, jak sprawdzić, czy zrozumieliście to, co próbowałem wam wytłumaczyć. I sprawdzimy to sobie na zasadzie przykładów. Przykład pierwszy. Wchodzisz do łazienki i widzisz, że kot zrobił kupę w wannie. I mówisz, mama, kot zrobił kupę w wannie. I teraz pytanie, czy to jest a cat, czy to jest the cat? Zatrzymajcie sobie chwilę na chwilę i pomyślcie nad tym. Oczywiście to jest the cat, ponieważ my musimy czytać w myślach naszej mamie i się zastanowić, czy ona wie, o którego kota chodzi. No i najprawdopodobniej wie, o którego kota chodzi, bo pewnie mamy jednego kota. No właśnie, no chyba że mamy więcej niż jednego. Wtedy powiedzenie a cat byłoby dopuszczalne. Dobra. Przykład drugi. Lubię gry komputerowe. Czy to będzie the computer games, czy to będzie po prostu computer games? Odpowiedź brzmi computer games, ponieważ nie mam na myśli żadnych konkretnych gier komputerowych, ja mówię bardzo ogólnie, tak? I mamy tutaj liczbę mnogą, więc nie ma a, bo a stosujemy tylko jak jest jedna rzecz. Kolejny przykład. Spójrz na księżyc. Czy to będzie a moon, czy the moon? No i teraz znowu wchodzimy, wczytamy w myślach osobie, która nas słucha i zadajemy sobie pytanie, czy on wie, o który księżyc chodzi? No, raczej tak, czyli the moon. Chyba że jesteśmy w jakiejś mega dziwnej sytuacji, jesteśmy na przykład w statku kosmicznym, który krąży po orbicie Saturna. Saturn ma bardzo wiele księżycy, może z naszego statku widać kilka księżycy Saturna. To wtedy moglibyśmy powiedzieć look at a moon, ale to by było mega mocno naciągane, bo to by sugerowało, że spójrz na księżyc bez różnicy, który dowolny jakiś. To jest trochę naciągane, więc ja bym się raczej trzymał the moon. Przykład kolejny. Jestem nauczycielem.
A teacher czy the teacher? No i teraz ja jestem jakimś konkretnym nauczycielem, ale kiedy mówię zdania w stylu ja jestem nauczycielem, ja jestem strażakiem, ja jestem człowiekiem, to tak naprawdę wrzucam się w jakąś kategorię, ok? Czyli jakby ja jestem jednym z wielu nauczycieli na świecie, tak? To jest po prostu jakby kategoria, do której należę. W takich sytuacjach zawsze będziemy mówili a teacher, I'm a teacher. Jestem jakimś jednym z wielu nauczycieli. Przykład kolejny. Mam psa. A dog czy the dog? No i w takiej sytuacji musimy sobie powiedzieć, no okej, ja wiem o tym, że mam jakiegoś konkretnego psa, czyli dla mnie to jest konkretny pies, ale ja czytam w myślach osobie, która mnie słucha i dla niej to jest nowa informacja, dla niej to jest po prostu jakiś pies, tak? Więc w, zda- w zdaniach w stylu ja mam psa, ja mam gitarę, mam duży dom, mam brata, tak? Tam zawsze będzie a dog, a brother, a guitar. Bo dla osoby, która słucha, to jest jakaś gitara, jakiś pies, jakiś dom. Dobra, a teraz mam dla Was wyzwanie. Teraz powiem Wam takie zdanko. I have the dog. Teraz chciałbym, żebyście wyobrazili sobie sytuację, spróbowali wpaść na jakiś pomysł, no musicie być troszeczkę kreatywni, ok? Sytuację, w której mógłbym powiedzieć takie zdanie. I have the dog. Zatrzymajcie sobie filmik, pomyślcie chwilkę i wtedy ja wam powiem pomysł, który ja mam w głowie. Ja mam dosyć bujną wyobraźnię, ale mam nadzieję, że też uda wam się wpaść na jakiś pomysł. Więc zatrzymajcie filmik, zastanówcie się i za chwilkę lecimy dalej. No dobra, to teraz pora na to, żebym przedstawił wam ten swój pomysł. Więc mój pomysł jest troszeczkę pokręcony. Wyobraźmy sobie, że moja koleżanka, yy, zaginął jej pies. I ona organizuje poszukiwania tego psa. W tych poszukiwaniach biorą udział jacyś tam moi znajomi, jej rodzina, no i po prostu, nie wiem, idziemy przez las, szukamy tego psa. I ja tego psa znajduję, chwytam go, tak, że już mi nie ucieknie. W tym momencie wyciągam telefon, dzwonię do mojej koleżanki i mówię I have the dog. I w tym momencie, kiedy ja mówię the dog, to ja czytając w myślach mojej koleżance od razu wiem, że ona wie, o którego psa chodzi, czyli jest, pies jest znaleziony, sytuacja uratowana, tak? Oczywiście wy najprawdopodobniej mieliście w głowie jakieś zupełnie inne sytuacje. Ja bardzo z, z miłą chęcią e, poczytam sobie, jeżeli zostawicie w komentarzach e, swój pomysł na to, jak sprawić, żeby to zdanie I have the dog działało i miało sens. A póki co do zobaczenia i widzimy się w następnym filmiku.